Witaj w kolejnym odcinku z Jengi 2.0, a dzisiaj będę ciągle chodzić. Nieważne co się stanie i tak ja muszę ciągle chodzić. Kurę. Dobra. No i muszę ciągle chodzić. To jest całe moje wyzwanie. Co będzie później? Nie, nie wiem co będzie w sumie. Jutro... A... Jakim ja jestem cwałem! Nie, nie, nie. Nie, tego nikt nie widział, okej. Widzowie, nikt tego nie widział, nikt tego nie widział, nikt tego nie widział, nikt tego nie widział, nikt, nikt, nikt. A więc, skoro już gramy, to zapraszam was na kanał mojego kolegi, na mój drugi kanał, gdzie na kanale kolegi jest już film informacyjny, w którym zaprasza osoby do grania, no, szuka osób po prostu do grania w Among Usa, więc jeżeli gracie, to zapraszam serdecznie. Bo, no widać, kolega chce mieć osoby do grania, więc serdecznie zachęcam. Ja też może będę grać, ale to jeszcze nie jest potwierdzone. Zobaczę, jeżeli zdołam się ogarnąć, to... Co? Aha, znowu, dobra, znowu widzę, że jest zbagowana gra, okej, no spoko. Co, nadal... Nie wiem, co się dzieje, widzę, nie wiem dlaczego, ja trzymam tylko dosłownie jedynkę. Kurę. Nie no, ja trzymam dosłownie tylko jedynkę, a tu mi robi jakiś zrzut. Dobra, nie wnikajmy w to, widzowie, udajmy, że tego nie ma i jak gdyby to tak nie działa, mogę klikać tak. W przeciwieństwie do odcinka, jak on się nazywał? A, że ja chodzę tylko z pierwszej osoby, no to wtedy był problem, ale jakoś sobie chyba dałem radę. Znaczy, chyba na chwilę wyłączyłem tę postać, no ale no to są takie sprawy, nad którymi niestety nie mam jak zapanować. Dobra, widzę, że rzuca. Okej. Coś próbuję, ale chyba coś nie wychodzi. Widzę, że nie chce rozwalić góry. Ej, to tam w środku są schody, tylko że jak gdyby one są zabeklowane. To akurat ciekawe. Ciekawe, dobra, wygrana. Wygrana, pomimo <clears throat> jednej niedogodności, to i tak przeżyłem. Będzie trzeba w końcu tym kołem też zakręcić. No, to koło, ono czeka na mnie.
W ogóle równo 230 wygranych, fajnie. No, dlaczego halloweenowa mapka? O, jestem rzucającym. Na 5%? W sumie jak ja mam być rzucającym? Przecież ja muszę się ciągle ruszać. U. Tararara. Nikt nie powiedział, że ja muszę ciągle klikać W, więc wiecie. Ha, czyli to jak gdyby się frizuje. No to dobra, niech się tam coś zludowaci. Dobra, odpalamy tą potkę, bo nie ma co się z nimi bawić. Czuję, że będzie problem ten sam, co był w poprzednim odcinku, czyli z bolącymi palcami, no. Ten problem widzę, że jest powszechny. Niestety nie da go się uniknąć, jeżeli się już chce robić takie wyzwania. O! Co? Co? Jak ja wygrałem? Why? Wesoły dom. Wesoły domek. Ojejku, muszę na chwilę zdjąć słuchawki, bo nie, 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 nie. Bolą mnie uszy, bolą mnie uszy, bolą mnie uszy, bolą mnie uszy, bolą, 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 mocno, mocno mnie bolą uszy. A bo to jest jeden dom, zapomniałam. To nie wiem, pójdę na pierwsze piętro. Zobaczmy, to pewnie serwer, no dokładnie, serwer wysyła wiadomość. Jest jeden destroyer? Jeden destroyer. Spróbuję coś popatrzeć, ale to nie będzie było okej, no, czyli tak się. Okej, no to chwilę postoimy. Może postaram się też, żebyście wy coś widzieli, bo też chcę robić content. Okej. Nie no, ja muszę robić takie śmigła, bo wtedy się na pewno ruszam. No ciężkie, ciężko, ciężko, no trzeba iść na dół, trzeba iść na dół, będzie wygodniej nagrywać. Może od boku? Robimy kółka wokół domu. To jest taktyka, widzowie. Robimy kółka wokół domu. Pewnie tego zaraz pożałuję, ale trudno. Nadal się robi screenshot, okej. Przepraszam, będzie trzeba pousuwać milion zdjęć. No już, no cóż. Co i za coś. A w ogóle może sobie zrobię screenshota przy domu.
Czekajcie, przed domem, okej. Czekajcie, up, dobra, screenshot. No, ten nie chce się zrobić akurat, no dobra. O, halo, idę. Okej, to teraz spróbuję zrobić. Okej, dobra, muszę mieć do miniaturki. <laughs> Jakbyście się pytali, to tak ogólnie robię. No, mądre to było, mądre decyzje. Ja muszę się ciągle ruszać. Ej, to jest jeden z cięższych wyzwań, tak szczerze. To jest jeden z cięższych wyzwań. Wiem, że się może wydawać, że to takie coś ciężkie, no chyba sobie na serio to jest ciężkie. Serio, tego się nie zrobi, tak po prostu. No, to jest ciężkie. Trzeba się ruszać, szczególnie macie tutaj i musicie uciekać, a wy musicie się ciągle ruszać. To wiecie, że jesteście w pogotowiu, a tak to wiecie, chodzicie, no bo musicie i nagle widzicie, że musicie uciekać. No. Dobra, ale widzę, że wygrana kolejna, dobra. Widzę, że znowu stare reklamy przychodzą, okej. W sumie może to szklane biuro. Nie wiem, jakieś w sumie mapki do niemyślenia są najłatwiejsze. Czy nie, to w sumie nie ma windy, no to trochę słabo. No to trochę słabo, obym był nisko. Och no, och no, och no, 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 o kurde, moul, no cóż, mamy HP z pół HP, ale w sumie nie ma co mi zadać jakby tak trochę HP teraz, więc w sumie jest bezpiecznie, jest optymalnie. I zawsze mam jeszcze revive'a w razie czego. A więc jest git. Jest git. No tak, chodzenie w ścianie to trochę głupi pomysł. Widzę, że nubami sobie rzucam, gościu. Co to jest tir? Oż kurde, oż kurde, już kurde, już kurde. To się ruszamy tutaj, żeby... To w ogóle się wywali? Nie, zblokowało się, okej. Nieważne, jednak ludzie powypadali. Co to za tiry? Co to za nubek? Skąd ty go wziąłeś? Nie wiesz, że to nieładnie rzucać nubkami?
Kurde, nawet nie wiem, ile ten materiał ma czasu. Jejku. Tragedia. Jeszcze dzisiaj muszę nagrać jeden odcinek, jeszcze dzisiaj te wszystkie filmy opublikować. Dlaczego opublikować? No to ogólnie dlatego, że wyjeżdżam, no. Nie będzie mnie do chyba piątku? Następnego piątku. Więc jak ja to nagrywam, chyba jest środa, nawet nie wiem. Pozdrawiam, nie wiem, jaki jest dzień tygodnia. No cóż, tak się zdarza. Halo? Może suszarka się... Widać, że no nie potrafię używać suszarki. W sumie odcinek z uczenia się używania suszarki z trzeciej osoby. Dobra, mam materiał. Mam materiał na kiedy indziej. <laughs> Mam materiał, widzowie. Jesteśmy uratowani. Nie będę musiał zrobić kolejnej przerwy. Od kontentu. Super kontentu. Okej, no i wygrana, dobra. Wesoła dzielnica, jasne, jasne, jasne. Jeszcze dwie G. Okej, no, zniknęły banery, okej. Okej, widzę, że kolejna rzecz, która się zbagowała. Nie, nie, nie! Lecz... Halo, to postać akurat się zbagowała. Za to ogromnie przepraszam, no ale, no ale... To już nie mam na to już rady, że klawiatura mi nie... A, co to są za włosy? Ble. Ble. 14 kafli już mam. Ale to spoko. Ej, zarabiamy, za niedługo będzie można zrobić jakiś materiał. Nie wiem, chyba z testowania robimy następny materiał. Z testowania następny materiał będzie. Bo wyzwania no trochę są męczące i trochę już ich jest na kanale, a czy ja się przyjemnie nagrywam? No na pewno jest ciekawie i nie wiesz, jak to pójdzie, ale no wolę testować, tak szczerze, wolę testować. Tylko że problem jest taki, że nie ma co testować, no ale no czy to testowanie ono było przekładane już nie raz i miało być trochę później, ale no teraz nagram to, bo dużo teraz muszę nagrać. Nie wiem, nie chcę challenge'a. Chcę też sobie odpocząć troszeczkę od challenge'y. Ale youtuberstwa nie, będę musiała niestety nagrywać te challenge, no bo <laughs> challenge się... To jest najłatwiejszy content, jaki można nagrać. O, widzę, że gość robi ze mną challenge. Okej, no spoko. Spoko, rób ze mną challenge, pozdrawiam. On wygląda jak jakiś bot totalny. On nawet nie wie, że ja mam challenge. Nie no, XD.
W sumie też to nie najgorszy pomysł robienia kółeczek. W sumie teraz jeszcze, nie wiem czy nie bardziej jeszcze mi się męczą palce, ale okej. Bo nie jesteście nie, tak lepiej chyba. Bo tak to chyba jesteście zagłuszani. O, widzę, że gość ma problem z rzucaniem wieży. No spoko. Spoko, nie narzekam. Tylko odpalimy w końcu tego, niską grawitację, nie wiem, ja to trzymam, <laughs> będzie na jakiś materiał. W jakimś materiale się tego użyję, obiecuję. Chyba że już wcześniej skończę z YouTube'em, no to... No ale jeżeli w tym roku, dobra, powiem wam tyle, jeżeli będę nagrywać w tym roku, no to pojawi się ten materiał. To pojawi się materiał odnośnie niskiej tego. I też, no jak już mówiłem, to też w poprzednim materiale i w tym materiale znowuż to powtórzę. Że właśnie mogą się za niedługo już pojawiać odcinki, które będą tylko w soboty. Już w niedzielę się nie pojawi żaden materiał, bo jakby to... Ja to nagrywam nie no, kurde, co? O! Winda! Winda. Dobra, winda. Winda, dobra, dobra winda. Nie, no oczywiście, wolą widzę, że mnie wnerwić ludzie. Tylko proszę, okej, jestem dosyć nisko, więc... Ej, w sumie to nie najgorsza mapka. Ej, fajna jednak nic nie mówiłem, jednak jest fajnie. Jednak jest fajna ta mapka. To taka może też być mapka. Okej, widzę, że osoba jest na awku. Chociaż nie, bo się ruszyła. To może rzucić. A widzę, że stoi, tylko nie wiem, czy ona ogarnia. To jest kluczowe pytanie. A ja się ogólnie ciągle ruszam, nie wiem. To jestem ja ogólnie. Ten tutaj ja, to jestem ja. O, jak pięknie, oh my god. Ej, dlaczego mam tak mało czasu? Halo, halo, halo. Dobra, już rzucę, żeby wiedzieli, że gra już przypadkiem mnie nie wywaliła. Nie wiem, spróbuję w sumie, nie wiem, bo ja muszę to zacząć rzucać się wyżej, no właśnie. Dobra, nie, ja muszę użyć tej potki, bo to mnie wnerwia już. Nie, nienawidzę tej mapki. Jeżeli jesteście dłuższymi widzami, no to pewnie wiecie już. Chociaż nie, w ostatnich materiałach ja nie rzucałem w tą mapkę, no to tacy już starsi, starsi widzowie. No muszą co najmniej ten kanał oglądać z, nie wiem, z 3 miesiące, żeby to wiedzieć. Dobra, i teraz rzucamy tą niższą partię.
Nie wiem, no bo jak wiecie, to się blokuje. No, w sumie nawet mogliście to w dzisiejszym materiale zauważyć też, no ale... Ale wiecie, jeżeli dla osób, które są mniej spostrzegawcze, no to wiecie, możecie nadrobić moje poprzednie materiały. Zachęcam do nadrabiania, bardzo mi to pomoże też w rozwijaniu kanału i tak dalej. Dlatego też zachęcam do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania tego kanału. Dlatego zachęcam widzowie. Bo no serio, zostawcie tą łapkę i subika. Wbijamy teraz 75 subów. To jest nasz cel. Teraz. To jest teraz nasz cel, widzowie. To jest właśnie nasz cel. Gdzie jest ta tuba? Nie wiem, ja chyba będę chodzić w tej tubie jakby. Nie wiem, czy to mądre? Chodzimy w tubie? Widzę, że już jeden gościu zaczął rzucać kiblami. Jednak to głupie, żeby tutaj stać. Okej, to jednak schodzimy tutaj. Będziemy chodzić tutaj, tak. Dobra. W sumie nie przy drzwiach. To głupie, żeby przy drzwiach. Oh my god, Sonic. Ej, dużo Soniców teraz w ogóle chodzi, no bo wyszła w sumie trzecia część, sam jestem fanem Sonika. No, sam jestem fanem Sonika i sam byłem już na filmie. <laughs> Fajny. Mi się podoba osobiście. Ale nie wiem, możecie dać znać, czy wam się podoba film Sonika. Widzę, że ktoś rzuca samochodami, no spoko. Widzę, że się fajnie bawią. O, nie podoba mi się to, nie, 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 nie. Maurycek musi przeżyć. Nie, Maurycek to najlepszy youtuberek. Dobra, nie, tutaj głupie. Nie, tutaj, o, tutaj. Ej, to nie głupie miejsce jest. Mi się przynajmniej, Oj, no i to. To cóż, chyba jeszcze go nie wygram, niestety. Ale zobaczymy, no, jeżeli dalej będą rzucali w przepaść, jak na przykład ten, a drugi nie będzie rzucali, no to wiecie, może wygram nawet. A, bo tam on rzuca w górę, o kurde, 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 o kurde. Aha, okej, dobra, mamy kolejną kampę. Mało przestronna, ale ma dach. <laughs> To najważniejsze. Ma po dwóch stronach ścianę i dach. To są podstawy, a te od boku to tak niezbyt są potrzebne ściany, więc w sumie nawet i git. Zawsze mam gdzie uciekać też, więc... No, dobra kampa. Dobra, dobra, dobra kampa.
Pamiętajcie, najlepsze miejsce to jest takie, gdzie macie od... Znaczy, jeżeli jest destroyer, to od strony destroyera musi być ściana i musi być dach, bo może od góry wam spaść. I co najważniejsze, od reszty stamtąd, skąd nie leci, muszą być najlepiej, żeby były dziury. Bo wtedy macie jeszcze opcję do uciekania. Dobrze widzowie, a więc to było na tyle z tego materiału. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subika i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!